Gubić nas może jedno spojrzenie w dół. Postaram się z resztek nadziei Uszyć bezpieczny strój Ochronić Cię Ściąga nas do ziemi coś Za najdrobniejszy błąd Płacimy tym, co świat nam dał Jak ruszyć dalej stoi? Patrzę w dół, na cienkiej linie trzymam się twoich rąk i mądrych słów nie patrzę w dół, bo wierzę w to, że mamy w sobie tę moc, być przed siebie, iść przed siebie, iść przed siebie, iść przed siebie. I i nie daj się złamać, już nigdy nie przestawaj Idź, bądź niepokonana, utkana dla nas cienka nić Po której stąpamy, pod nami przeciwności tłum Idź dalej przed siebie i nie spoglądaj w dół Ściąga nas do ziemi coś, za najdrobniejszy błąd Płacimy tym, co świat nam dał, jak ruszyć dalej stąd nie patrzę w dół Na cienkiej linie trzymam się Twoich rąk I mądrych słów Nie patrzę w dół Bo że w to, że mamy w sobie tę moc By iść przed siebie Iść przed siebie Iść przed siebie Iść przed siebie nie patrzę w dół Na cienkiej linie Trzymam się Twoich rąk I mądrych słów Nie patrzę w dół Bo w to, że mamy w sobie ten moc Nie patrzę w dół Na cienkiej linie Trzymam się Twoich rąk I mądrych słów nie patrzę w dół, bo wierzę w to, że mamy w sobie tę moc, by iść przed siebie. Iść przed siebie. Iść przed siebie. Iść przed siebie. Nie patrzę w dół, na cienkiej linie trzymam się Twoich rąk. I mądrych słów nie patrzę w dół Bo wierzę w to, że mamy w sobie temat